Witajcie w kolejnym zdrapkowym odcinku na kanale Maciej na YouTubie. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej, dlatego że przygotowałem angielskie zdrapeczki i tak się one prezentują. Powiedzmy, są to angielskie nowości. Łączna suma, jaką przeznaczyłem na zdrapki, to 10 funtów, czyli około 50 zł. Kto jest zainteresowany, zostawia łapkę w górę, zostawia subskrypcję, będzie mi bardzo miło. A my się zabieramy, słuchajcie, do drapania tych zdrapek. Zabieram się za drapanie. Kto lubi angielskie zdrapki, dlatego bardzo, bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Robimy sobie herbatkę i walczymy z tymi zdrapkami. Pierwsza przed nami, szukamy dwóch identycznych kwot lub symboli, albo dwa razy napisu double i wygrywamy tę kwotę. No, zobaczmy, co się tutaj pojawi. Jednak symbole i mam monetę i garniec złota, pieniądze oraz jakiś niezidentyfikowany <laughs> symbol, słuchajcie. Dobra, kolejny. Mam napis double oraz portfel. Zobaczcie, aż 10 funtów. Przypominam, muszą być dwa te napisy. I torba oraz coś, co nie jest torbą, <laughs> także no niestety pierwsza zdrapka leci do kosza, druga zdrapka przed nami, siódemeczka, złota siódemeczka i tutaj według legendy musimy znaleźć trzy monety, trzy siódemki, monetę, siódemkę i monetę, siódemkę, monetę, no w tej konfiguracji, jakiej mamy pokazane i lecimy od razu z tą zdrapeczką. W pierwszej grze mam garnek, siódemeczkę i monetę. No, garnka w ogóle nie ma tutaj, także no odpada całkowicie. Druga gra moneta, tęcza i siódemeczka. Trzecia gra zegarek, torba i siódemeczka. Czwarta gra klucz, moneta i moneta. W piątej grze siódemka, jakiś tam kapelusz, czapka, no i klucz. Kolejna gra monety, pieniądze i podkowa. I ostatnia szansa, pieniążek, pieniążek i podkowa. No, gdyby były trzy pieniądze, trzy monety w zasadzie, byłoby 70 tysięcy. A tutaj taka sytuacja. Kolejna zdrapeczka za 2 funty również. I razem z Wami muszę się tutaj zastanowić. W jednej grze muszą być trzy identyczne symbole.
A jeżeli po środku znajdziemy napis razy 2, mnożymy wygraną. No to zaczynamy od gry numer 1. Gwiazdka, gwiazdka i niestety klucz, a kwoty są wypisane powyżej. 100 funtów moglibyśmy wygrać. Tutaj mam tęczę, rolkę i samochód. Byłoby 40 funtów. Portfel, sztabka złota i sztabka złota. 5 funtów nie powędrowało. Korona, korona i czy będzie trzecia? Niestety skrzynia, niestety skrzynia. Nawet 4 funtów nie dali. I ostatnia, co ja mówię, ostatnia szansa tutaj. 2 funty, jeszcze dwie gry. Mamy symbol funta, teczkę i portmonetkę. Tutaj mamy gotówkę, diament i drzewko. A mnożnik był razy 1, także nawet jeśli to wygrana byłaby pomnożona tylko razy 1. Kolejna zdrapeczka za 2 funty. Szukamy wygrywających liczb. A jeżeli <laughs> znajdziemy przy wygrywającej liczbie napis year, to wygrywamy 20 tysięcy funtów miesięcznie przez rok. No, ładnie, ładnie, <laughs> ładnie to wygląda. Nie powiem, że nie. Całkiem przyjemnie, całkiem przyjemnie jest wygrać. No to zobaczmy, jakie są wygrywające liczby. Jest 22 i 9. To są wygrywające liczby. A mam szóstkę, piątkę, szesnastkę, 25, 10, 27, siódemeczka, trzydziestka, dwunastka i czternastka. Kolejna zdrapka pusta przed nami, ostatnia. Chyba trochę za daleko polecieliśmy. O! Czy tak będzie dobrze? Chyba będzie dobrze. Szukamy symboli, szukamy tych wygrywających symboli i lecimy z tymi symbolami. Proszę bardzo, naszyjnik. Naszyjnik jest w tym miejscu w grze, w zasadzie w linii numer 2. Więcej razy tego naszyjnika nie widzę. Kolczyki. Kolczyki mamy w tym miejscu. O, jeszcze tutaj są kolczyki, zobaczcie. Naprawdę, no liczę na to, że w tej zdrapce jakaś wygrana się pojawi, bo nie wygląda to zbyt ciekawie. Nie wygląda to zbyt ciekawie. Co jest kolejnym symbolem? Monety. Coins, czyli gdzie te monety tutaj się ukryły? W linii numer 11, dokładnie tak to wygląda. Torba.
A jest. W linii trzeciej. USB. USB <laughs> się pojawiło. No to teraz również w linii trzeciej. Jeszcze bardzo serdecznie chcę zaprosić Was na kanał, do którego link znajdziecie w opisie. Kto ma ochotę, bardzo proszę zostawić subskrypcję, zostawić łapkę w górze. Będzie mi bardzo miło tutaj, no zostałem poproszony, także nie ma żadnego problemu. Zaglądajcie do opisu i zobaczcie, co tam na Was czeka. Oczywiście subskrypcję można zostawić, Was to nic nie kosztuje, a jest to motywacja dla wielu, wielu osób, wielu, wielu twórców na YouTubie. Także jeszcze raz zachęcam, a my lecimy tutaj z kolejnym symbolem. Będzie to po prostu torba w grze 11, sztabka złota, sztabka złota w grze w linii 14 albo 12, prawda? Korona, mam koronę w linii 16, bank, bank w tym miejscu i tutaj mamy safe. Safe jest w tym miejscu i to chyba byłoby na tyle. Dobra, kolejny symbol i to chyba też jest safe, ale jakiś inny. No nieważne, w każdym układzie nie będę tutaj udawać, że wiem, co to jest, jak nie wiem. Mamy ten symbol w tym miejscu, lecimy do kolejnego. Co to jest? Nie wiem. Nie wiem, co to jest. Może ktoś wie, to mi podpowie. Kolejny znany jakże symbol. Wygląda mi to na jakieś sztabki złota, ale to chyba nie o to chodzi. No i dwa ostatnie. Zegarek. Zegarek jest w grze numer 1. No i czy się trafi jakaś linia, bo powiem Wam, że to jest już ostatnia zdrapka i mam pierścionek.
No nie ma żadnej linii. Nie ma żadnej linii. Szok. Szok, po prostu szok. Dobra, tak się przedstawiały na dzisiaj zdrapki. To są zdrapki, które miałem okazję drapać. Sami zobaczcie angielskie zdrapeczki. Dajcie znać, która podobała Wam się najbardziej, która Was najbardziej interesuje. Będą się one pojawiały częściej. No nie wiem, moi drodzy, tak to wyszło, nie inaczej. Myślę, że możecie zostawić mi łapkę w górę pod tym filmem. Z Wami się widzę już w kolejnym odcinku. Dziękuję serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.